<laughs> Witajcie, witajcie, słuchajcie. Dzień dobiega końca. E, <laughs> e, troszkę się dzisiaj posportowałem, byłem na rowerze i tu i tam, trochę pospacerowałem sobie i byłem sobie wywołać te fajne zdjęcia. Te. <laughs> Powiem wam, że są e, fajne. Aplikacja jak aplikacja. Jeszcze sobie trochę się pobawię tymi zdjęciami, różnymi innymi ustawieniami tego, ale powiem wam, że zdjęcia wymiatają. W ogóle <laughs> ja wymiatam chyba, wiecie? <laughs> Znacie tego gościa. <laughs> No, oczywiście ustaliliście, że są jedne fajniejsze, jedne mniej fajne, nie? <laughs> Ale musiałem sobie wydrukować, bo są naprawdę fajne, a tu jak mnie będą czasami <clears throat> goniły jacyś, będą, będę poszukiwany za jakieś złe rzeczy, to takie coś będzie pisało tutaj Wandet, <laughs> po polsku, poszukiwany. <laughs> No, z takim czarnym zarostem, powiem wam, nawet mi się to podoba, no, muszę pomyśleć kiedyś. <laughs> Także ścianka tam z tyłu wzbogaci się o pięciu takich gości, wiecie? Także muszę tam sobie ładnie tak powiesić, żeby było stąd widać. Może tam na dole zaraz, zaraz coś wymyślimy. Oj! Spadł na podłogę. No dobra, to nic się nie stało. Także fajnie było, powiem wam, dzięki wam wszystkim za życzenia. Chciałem to troszkę utajnić, ale się nie udało za bardzo, zresztą sam się chyba nie utajniłem. Także dzięki wam bardzo. Tak samo ja wam składam życzenia, jak wy mi, więc jesteśmy kwita. <laughs> A tymczasem do zobaczyska, widzimy się przy następnym jakimś nagraniu, coś tam pewnie wymyślę albo opublikuję, także nie dam wam odpocząć.